Dzień dobry, zapraszamy na program Z pierwszej piłki. Porozmawiamy przede wszystkim o reprezentacji Polski, ponieważ trwa, no już można powiedzieć, ostatnie zgrupowanie przed Mistrzostwami Świata w Katarze. A na dzisiejszy program zapraszają Mateusz Skwierawski, Piotr Koźmiński.
Witam serdecznie.
Piotrek, jesteśmy po pierwszym dniu zgrupowania reprezentacji, po pierwszej konferencji prasowej, na której był Robert Lewandowski, trener Czesław Michniewicz. Robert tak delikatnie wydawało nam się markotny, jakby udzieliła mu się ta nasza deszczowa, szara pogoda, ale ty po konferencji miałeś okazję spotkać się z Robertem, mówiłeś, że już troszeczkę w lepszym humorze, te, te promienie jakby z, z Barcelony do niego, do niego wróciły. Opowiedz, co tam Robert mówił, jak wyglądało to spotkanie za kulisami.
Tak, pół żartem, pół serio, rzeczywiście, no wątek pogodowy wkradł się w konferencję, no ale, ale nie ma się co z Lewą dziwić w sensie takim, że rzeczywiście no, pogoda w Barcelonie, a pogoda u nas jest nieco, jest nieco inna. Natomiast ja tak pytałem za kulisami, ja troszeczkę zmęczony po prostu pewnie podróżą, wszystkim, bo wiadomo, że Lewy też przy okazji wizyt na kadrze ma obowiązki nie tylko boiskowe, ale również i pozaboiskowe, choćby konferencje, spotkania, wywiady, pewnie też trochę własnych spraw, bo, bo jednak z Barcelony już dalej do Warszawy, prawda? Nawet jeśli leci się prywatnym samolotem niż z Monachium, więc zakładam, że, że też być może jakieś inne obowiązki jeszcze tutaj ma, ale tak, na tym spotkaniu już Lewandowski był w bardzo dobrym humorze, zwłaszcza że no, na tym drugim spotkaniu ono było też zorganizowane po to, żeby sprawa Barcelony nie zdominowała konferencję prasową polskiej reprezentacji, tak żebyśmy na konferencji rozmawiali z trenerem i z Lewym o kadrze, natomiast później część mediów miała okazję jeszcze właśnie zapytać o to, co tak naprawdę nas najbardziej w tym momencie ekscytuje, czyli o, o sprawy związane z Barceloną. No i tutaj Lewy rzeczywiście, no nie ma się co dziwić, uśmiech promienny. Ja go zapytałem, czy, czy sam siebie nie zaskoczył, tak? No bo, bo to wejście do Barcelony, no to jest wejście smoka, tak? Wejście polskiego smoka i takiego wejścia do Barcelony nikt jeszcze nie miał ani w dwudziestym pierwszym wieku, bo Hiszpanie lubią też te ciekawostki, te statystyki i też Lewy poprawił wynik z sezonu pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt dwa słynnego Ladislao Kubali, który chyba w sześciu meczach zdobył siedem goli, a Lewy w sześciu meczach osiem goli. Także to są kosmiczne wyniki i Lewy mówi, że no musi przyznać, że pod tym względem mówi, muszę przyznać, że że tak, że nawet sam siebie trochę zaskoczyłem, choć mówi on, nie nastawiałem się na to, żeby strzelać nie wiadomo ile goli od samego początku, ale żeby od razu pomagać drużynie. No i to się dzieje, bo później sobie tak przejrzałem jeszcze media katalońskie czy hiszpańskie, co, co o nim tam piszą, no i tam się uwypukla to, że to jest wyjątkowo absolutnie początek. Hiszpanie nawet używają słowa Lewandowski dependencja, czyli że Barcelona zależy od Lewandowskiego, no i na to przywołują konkretne liczby. I te liczby są tak naprawdę, jak się przyjrzymy, rzeczywiście porażające, porażające na, na korzyść Lewandowskiego. Tak? Barcelona w tym sezonie strzeliła dwadzieścia trzy gole, z czego Lewandowski strzelił jedenaście, osiem w lidze hiszpańskiej, trzy w Lidze Mistrzów. To jest pięćdziesiąt procent prawie bramek, wszystkich bramek Barcelony.
W dwóch meczach Robert nie strzela, nie strzelał goli i Barcelona tych dwóch spotkań nie wygrała.
Tak, kolejny, tak, tak. Dokładnie, kolejny przykład. Dwa, dwa razy tylko na osiem meczów nie trafiał do siatki. Wtedy był remis z Rayo Vallecano i porażka z Bayernem Monachium zero dwa, także albo inaczej, odwrócili to Hiszpanii. Jeśli Lewandowski strzela, to Barcelona wygrywa. Także widać, że on już jakby staje się też tą taką strzelecką ikoną. Oczywiście podliczali też bramki i, i podkreślają, choć trochę się przy tym uśmiechnąłem, bo Hiszpanie podkreślają, że obecnie Lewandowski ma najlepszą średnią goli na mecz w, w karierze, jeden przecinek trzydzieści trzy. No tylko, że to na, porównywali z Bayernem w ostatnich latach, ale w Bayernie na przestrzeni całego sezonu. No to wiadomo, że ciężko utrzymać, nawet jak się, zwłaszcza jak się tak zacznie, no to ciężko utrzymać tą średnią przez cały sezon. No niemniej wiadomo, że Hiszpanie wyłuskują to, co też jakby ich kręci, ekscytuje, co, co się klika, co się podoba ich kibicom. Przy okazji ja też siedziałem przy stole, bo to współprowadziłem tą rozmowę z Lewandowskim. No i na swoją korzyść, chociaż myślę, że to błąd w tłumaczeniu. Na przykład Hiszpanie napisali, wszystkie media hiszpańskie po tych naszych rozmowach przepisywanych przez nich, że Lewandowski stwierdził, że z Barcelony jest bliżej po złotą piłkę niż z Bayernu. No ja akurat słyszałem te słowa i powiedział zupełnie co innego, że nie sądzi, że jest bliżej. Po drugie, nie zajmuje go ta sprawa i interesuje go gra w Barcelonie i, i sukcesy z tym zespołem, natomiast
Coś z tym tłumaczeniem na reprezentacji ostatnio różnie bywa, prawda?
no tak, także tak, dokładnie.
Pamiętamy też konferencję czerwcową, kiedy Robert na temat Bayernu się wypowiadał.
No i to były, tak, a to były A to były istotne słowa, prawda? Więc no widzimy tutaj, że tak, rzeczywiście tutaj czasami tłumacz nie dojedzie, czy pewnie tłumacz Google Translator, jak to mówią. Natomiast no, widać też było, jak przeglądałem sobie te media hiszpańskie, jak chłoną wszystkie słowa Lewandowskiego, bo tak naprawdę myślę, że to spotkanie, w którym uczestniczyłem, to było chyba takie pierwsze dłuższe spotkanie, w którym Lewy podsumowywał jakby pierwsze miesiące w Barcelonie. W Hiszpanii chyba takiego spotkania z dziennikarzami nie miał. Oczywiście nie mówimy o prezentacji i tych pierwszych momentach, ale tak później. Także wydaje mi się, że i dla Hiszpanów to była jakaś okazja, żeby, żeby po prostu wiedzieć, co Lewandowski sądzi. No ja go zapytałem.
Ale tak a propos tego chłonięcia, to akurat teraz mi się przypomniało, że też właśnie pisał do mnie niedawno kolega z, z katalońskiego sportu.
Mhm.
W dwóch przypadkach, pamiętasz ten transparent, daj Robert koszulkę za, za pierogi, tak?
Tak.
Też pytał właśnie, o co chodzi i, i nawet niedawno, kiedy cze, trener Michniewicz mówił o tym wkręceniu Mateusza Łęgowskiego, że będzie z Robertem w pokoju, to też właśnie bardzo tutaj prosili koledzy z, z Hiszpanii, żeby to przetłumaczyć, bo, bo bardzo chcieli wiedzieć, o co chodzi, tak więc jakby każdy taki niuans, nawet pozaboiskowo, ich interesuje.
To właśnie pokazuje, jak, jak wielkie zainteresowanie mediów hiszpańskich Lewandowskim, ale to no, media działają, że tak powiem, na czyjeś zlecenie, tak? Czyli jak bardzo dobrze Lewandowski jest odbierany, jak jest czytany chętnie.
Jak żre, to trzeba cały czas ten temat kontynuować, prawda?
Tak, tak, mówiąc kolokwialnie, tak, tak. Więc, więc wszystkie te statystyki, które, które gdzieś tam Hiszpanie przytaczają, no świadczą rzeczywiście, że mamy do czynienia z czymś jakby wyjątkowym. No i nie wiem, czy ta Lewandowski dependencja dla Barsy jest dobra, czy nie, bo rzeczywiście, tak jak mówimy, ta różnica duża. osiem, osiem goli Lewandowskiego w lidze, a za nim jest Dembele i Fatu, którzy mają po dwa gole, tak? No wprost przeliczając cztery razy więcej nasz strzela. Także oczywiście nas to nie martwi, a cieszy. Samego Lewego, tak jak mówię, troszkę zaskoczyło. Natomiast oby tak dalej. No Lewandowski wracał też w rozmowie z nami do tych wspomnień z Monachium i widać było, że to jeszcze w nim siedzi, mam wrażenie, że mówi, że no wiesz, nawet jak mówi, mówił, bo ja o to pytałem, mówił, że, że wiedział mniej więcej, czego się spodziewać, bo był przecież po podpisaniu kontraktu z Barceloną, wrócił do Monachium, podchodzili ludzie na ulicy, rozmawiali z nim I także mówi, kibic Bayernu jest bardzo inteligentny i kibic Bayernu potrafi, jak to mówi Lewy, odróżnić to, co się mówi, pisze w mediach, a to, co jest tak naprawdę, tak? Bo przecież fani Bayernu też wiedzą, że to była gra z, z wszystkich stron, również ze strony Bayernu, tak? Bo część, bo mówiliśmy tutaj o tym wcześniej, część materiałów, artykułów, która się pojawiała, no była ewidentnie, może na zlecenie za dużo powiedziane, ale wiadomo przez kogo inspirowana. Także mówi Lewy, że nie bał się w zasadzie tego przyjęcia, ale też nie, nie dało się jak wyjąć wtyczki z gniazdka tych emocji wyłącznie, mówi, za wcześnie ten mecz przyszedł.
Bardzo szybko, dokładnie.
Za szybko on go nie chciał, mówiliśmy o tym, mówił tylko nie to, no to nastąpiło i musiał się z tym zmierzyć, ale tak jak powiedział, to był dla mnie nie tylko mecz sportowy, ale również mecz emocjonalny. Natomiast to już jakby za nim.
Ale to troszkę zaskakuje. Powiem ci szczerze, że myślałem, że Robert jest na takim etapie kariery już jakby po takim doświadczeniu, że, że on te emocje potrafi wyłączyć. E, oczywiście absolutnie go za to nie krytykuję, tylko jakby też pokazuje tą ludzką stronę, prawda, że jednak no, spędził z tymi piłkarzami osiem lat, no, miał tam, zostawił tam przyjaciół, e, zżył się bardzo z atmosferą Allianz Arena i, i z kibicami Bayernu i on nawet chyba mówił, że w trakcie meczu były w nim em, duże emocje, nie, nie tylko przed spotkaniem i po spotkaniu, co też jakby może tłumaczyć niektóre jego zagrania, prawda, w sytuacji, kiedy był bardzo bliski zdobycia gola i przeważnie na dziesięć sytuacji jedenaście takich wykorzystuje, tak?
Nie. Tak. Tak, tak.
To tutaj wtedy się pomylił. To też może dużo tłumaczyć.
Natomiast y, ja się zastanawiałem, bo też pewnie widziałeś, czytałeś, sam masz swoje zdanie, że ludzie bardzo różnie oceniali ten mecz. Jedni mówili, że Bayern podpuścił, bo Barcelona ją skasował. Ja raczej po tym meczu, bo to się mówiło, że to będzie pierwszy ważny test Barcelony. Ja po tym meczu byłem optymistą, że jednak Barcelona potrafiła nawet zdominować Bayern w pierwszej połowie, mieć dużo okazji i Lewy w zasadzie ma taki sam wniosek, że piłkarze Barcelony chyba byli sami zaskoczeni tym, że na terenie tak silnego rywala jak Bayern potrafili w pierwszej połowie narzucić swój styl gry, potrafili stworzyć kilka sytuacji. Lewy mówi, że to dla nas porządna lekcja na cały sezon, ale też raczej miałem wrażenie, że jest optymistą bardziej niż pesymistą po tym meczu, że Barca potrafi, tak? Potrafi grać swój futbol na terenie silnego rywala, potrafi kreować, no i to jest kwestia tylko wykończenia, ale tym pewnie w następnych meczach już bez tego ładunku emocjonalnego zajmie się pan Robert.
Ja miałem takie trzy wnioski, czyli jakby sygnał Barcelony, że no wracamy tutaj do wagi ciężkiej i potrafimy właśnie grać jak równy z równym, z bardzo mocnymi, topowymi zespołami. Drugi wniosek jest taki, że gdzieś być może jeszcze trzeba poprawić koncentrację i takie wrócenie do gry w momencie, kiedy coś się nie udaje, no bo to był taki pierwszy test Barcelony w tym sezonie poważny. Pierwsza stracona bramka, zaraz druga, troszeczkę tam zabrakło porządku. No i też jakby wyszedł typowy mecz piłkarski, jak nie wykorzystuje swoich sytuacji, Barcelona miała tam kilka przecież szans, później też przy, przegrywając zero dwa, no to jakby dostała, dostała gole po, po akcjach Bayernu, czyli, czyli jakbym tak bym to sobie podsumował. Coś jeszcze o Robercie mówimy, czy, czy idziemy dalej?
Nie, najważniejsze przesłanie, które też wynikło z, z konferencji, to jest to, że Polscy kibice, którzy, nie ukrywajmy, nawet też mecze kadry oglądają dla Roberta Lewandowskiego, no mogą być spokojni, bo akurat w tych meczach Robert nie będzie oszczędzany. Zagra zarówno w czwartek z Holandią, jak i w niedzielę z Walią. No i to jest dobry sygnał, bo potrzebujemy lewego. Lewy grał w sobotę, tak, więc zdążył odpocząć, także można śmiało albo wybierać się na stadion, albo, albo no przed telewizor, bo nasz najlepszy, przypomnijmy, strzelec w historii reprezentacji, autor siedemdziesięciu sześciu goli, będzie miał okazję strzelić kolejny. I myślę, że po prostu na te gole czekamy w czwartek, w niedzielę, bo ich będziemy potrzebować ze względu na sytuację w grupie. No i to chyba tyle na temat Roberta. Przyjechał może troszeczkę zmęczony, ale tak jak mówię, szybko odżył, nie brał udziału w treningu, tak, o ile się nie mylę wczoraj, także zdążyć.
Tak, wczoraj w poniedziałek ośmiu zawodników nie wzięło udziału w treningu.
Tak.
Trener postanowił, że ci, którzy grali mecze w niedzielę i ci, którzy byli troszeczkę jeszcze zmęczeni po swoich spotkaniach ligowych we wcześniejszych dniach, czyli na przykład, nie wiem, Piotrek Zieliński, Robert Lewandowski właśnie, Przemek Frankowski i kilku jeszcze innych zawodników, w sumie ośmiu. Oni zostali w treningu na taki trening, przepraszam, oni zostali w hotelu na taki trening regeneracyjny. No ale już od wtorku jakby kontynuują przygotowania z zespołem. Też co ważne, Wojtek Szczęsny uczestniczył w treningach od początku zgrupowania. Wiemy, że no on miał dłuższą przerwę ze względu na uraz kostki. Jeszcze niedawno nie mógł włożyć nogi do buta, bo, bo ta kostka, ta noga była tak spuchnięta. No ale gwarantował Wojtek, że będzie gotowy na ten pierwszy mecz kadry we wrześniu z Holandią. Tak też mówił trener Michniewicz. No tak naprawdę jeżeli to się nie uda, jeżeli Wojtek nie zdąży, to myślę, że też nie powinniśmy być niespokojni, nie powinniśmy się martwić, bo, bo jest, jest mocna dwójka w tej kadrze. Myślę, że Łukasz Skorupski, nie jest to Rafał Gikiewicz, ale o nim zaraz porozmawiamy.
Nie jest to Rafał Gikiewicz, prawda?
Jest Łukasz Skorupski, który od lat gra naprawdę na bardzo wysokim poziomie w Bolonii. Może troszkę w cieniu był wcześniej Łukasz i Wojtka Szczęsnego, i Łukasza Fabiańskiego, ale naprawdę kto ogląda jego mecze w Bolonii, ten wie, że, że to jest zawodnik, który praktycznie nie popełnia błędu i, i naprawdę notuje fenomenalne interwencje niekiedy. I jakby też tej szerszej publiczności, tej naszej polskiej publiczności dobrze pokazał się w tych czerwcowych spotkaniach. No, pamiętamy jego mecz chociażby z Holandią w Rotterdamie zremisowany dwa dwa, choć Łukasz karnego nie obronił, bo tam wtedy Depay trafił w poprzeczkę, czy w słupek, czy w spojenie nawet, ale miał kilka kluczowych interwencji, nawet w samej końcówce, kiedy tam e, instynktownie obronił, obronił strzał e, z bardzo bliskiej odległości, czyli myślę, że nawet jeżeli Wojtek nie będzie mógł zagrać z Holandią, to, e, to będzie miał godnego następcę. No właśnie, wspomniałeś o, o Rafale Gikiewiczu. Też może odniesiemy się do tej sytuacji, bo no ja przyznam, z mojej perspektywy ten temat zrobił się już no, mocno męczący. Wiemy, że każdy piłkarz ma prawo do, do jakby swoich ambicji, ma swoje cele, ale ten temat W kontekście Łukasza i, przepraszam, Rafała i, i reprezentacji, no moim zdaniem jest już po prostu nudny. Jeżeli wiemy dobrze, że, że Rafał bardzo dobrze spisuje się w Bundeslidze, gra na solidnym poziomie, trener Michniewicz też tutaj jakby ma go na swoim celowniku, wysyła ludzi na, na jego mecze, gdzieś się nim interesuje i jakby Michniewicz dał tutaj jasne, jasną wskazówkę, jasno się określił, że no jest na radarze, ale dopóki ktoś nie wypadnie z, z czwórki bramkarzy, jakimi dysponuje, no to tutaj się nie znajdzie. I myślę, że to już jest jasny przekaz. No, wydaje mi się, że Rafał się chyba troszeczkę obraził na, na całą sytuację, zwłaszcza po tym bardzo dobrym swoim meczu z Bayernem Monachium.
Bo widzisz, ten, ten temat już...
Bo powiedział właśnie niedawno w kanale sportowym, że on już sobie zdjął karteczkę z lodówki z napisem reprezentacja i on już do kadry nie chce.
Tak.
Wiemy dobrze, że chce, tylko że też pewnie jakoś reaguje gdzieś emocjonalnie.
Ten temat, o którym mówisz, już jakby umierał śmiercią naturalną i dostał drugie życie dzięki fenomenalnemu występowi Gikiewicza przeciwko Bayernowi Monachium, tak, który pokazał cały piłkarski świat, interwencja w doliczonym czasie gry, zresztą nie jedna przy strzale choćby Manuela Neuera, także gdyby nie ten mecz i ten kolejny występ, to już, to, to już mocno przygasało, nam to wcześniej Czesław Michniewicz tłumaczył też tutaj, nie wiem, czy lekko zdenerwowany na tej w czasie konferencji, ale powiedział, no nie powołam dziesięciu bramkarzy, pamiętasz, takie padły słowa. Natomiast ja powiem tak, tu się da zrozumieć tak naprawdę dwie strony, tak? Z jednej strony czysto sportowa forma upoważnia Gikiewicza, żeby, żeby do kadry miał prawo czuć się, znaczy, żeby, żeby, że moż, można byłoby go powołać. Z drugiej strony te argumenty Michniewicza też są sensowne. Mamy dwie jedynki tak naprawdę, Szczęsnego, Skorupskiego, no i musimy wychowywać następców, tak? Umówmy się, Gikiewicz nie będzie następcą ani Szczęsnego, ani Skorupskiego, więc też do mnie dociera ten argument, że bramkarze numer trzy, cztery to są właśnie ci młodzi. Więc jeszcze tak powiem, kończąc ten wątek, w kuluarach w P Z P N-u, powiedzmy, nie chodzi o Czesława Michniewicza, no mówi się, że te wywiady Gikiewicza mu nie pomagają, że jeśli coś nie pomaga Gikiewiczowi, to, to te wywiady. Myślę, że to nie są decydujące kwestie, bo one, bo one myślę, że nie, nie aż tak wpływają, jeśli w ogóle, na decyzję Michniewicza. Ja, czy nie będąc hipokrytą, ja też Rafała zapytałem w sobotę wieczorem bodajże o wywiad, odmówił, ale to była rozmowa prywatna, więc nie będę powodów podawał. Więc to nie tak, że, że mnie na przykład te wywiady nie interesowały, ale, ale jakoś się odbiłem. Natomiast no takie jest przekonanie, że, że, że te wypowiedzi niektóre nie pomagają, mówiąc wprost.
Znaczy wiemy, że Rafał lubi, jak jest wokół niego głośno. Ostatnio jest wokół niego głośno ze względu na bardzo dobre występy i super, i jakby za to trzymamy kciuki, żeby tak było. Ale też wiemy, że to nie jest łatwy charakter do współpracy z grupą, że to jest no taki naturalny lider albo człowiek, który od siebie wymaga bycia numerem jeden. Jakby ja też dobrze wiem, że w momencie, kiedy Rafał znalazł się w reprezentacji za kadencji Jerzego Brzęczka, no to gdzieś te jego właśnie cechy charakteru nie do końca zostały zaakceptowane, przyjęte dobrze przez grupę. Bo nawet sobie trenerzy żartowali, że Kiedy ten człowiek w końcu zamknie jadaczkę, tak? On ciągle gada, on ciągle coś tutaj presuje, ciągle coś chce. To oczywiście były żarty, ale w każdym żarcie jest też pewnie podszyta jakaś, jakaś tutaj głębsza myśl, więc myślę, że to też jest brane pod uwagę, jakby tak do, do całokształtu, jeżeli chodzi o Rafała.
No bo, wiesz, no w każdym teamie, jak budujesz team, to, to bierzesz pod uwagę nie tylko co kto umie, czy w dziennikarstwie, czy umiesz pisać, robić fajne wywiady, ale też jak współpracujesz z grupą, to jaki masz charakter, tak? Więc to zawsze tak myślę, że będzie brane pod uwagę również w tych kwestiach, więc ja, ja mówię, rozumiem frustrację Gikiewicza, rozumiem wybór Michniewicza, bo to nie jest tak, że boję się określić po której stronie. Po prostu jak bierzesz tutaj na szale jego argumenty i trenera, naprawdę obaj się są w stanie obronić, tak? No, natomiast puentując, myślę, że po prostu kadra nie jest Gikiewiczowi pisana i jeśli tu rzeczywiście nie zdarzy się jakaś kontuzja, no bo wtedy Czesław tak naprawdę już obiecał, tak, że jest, jeśli kontuzja, kolokwialnie mówiąc, starego, to wskakuje Gikiewicz, tak, więc byłoby jednak tutaj już e, no, jakimś faux pas, tak, nie powołać go, gdyby odpukać trafiła się jakaś kontuzja. Natomiast jeśli będą wszyscy zdrowi, to, to myślę, że to po prostu tak jak, to jest pewnie złe porównanie, ale jak obawiam się, że złota piłka nie jest z różnych powodów pisana lewemu, tak wydaje mi się, że z jakichś powodów, zresztą tych, o których mówimy, kadra nie jest pisana Gikiewiczowi, kropka.
Jasne, też myślę, że taka napinka na reprezentację no nie jest mu potrzebna. Myślę, że jak na mm, przebieg swojej kariery do pewnego momentu naprawdę osiągnął bardzo dużo, bo chyba nikt jeszcze kilka lat temu nie spodziewał się, że Gikiewicz będzie podstawowym zawodnikiem Bundesligi, to przez kilka sezonów i to wyróżniającym się piłkarzem tej ligi. Przecież wiemy, że on raczej w Polsce był numerem dwa, no nie grał bardzo często, nie grał regularnie, więc myślę, że z tej swojej kariery, nawet też fakt, że raz był powołany na, na kadrę i tak wyciągnął, wycisnął bardzo wiele i jakby chyba tutaj ten temat już zakończmy.
Tak, natomiast wiesz, apetyt rośnie w miarę jedzenia, także jemu, jemu się nie ma co dziwić, tylko tak jak mówię, no czasami ta ekspresja, o której mówiłeś, pewnie nie wszystkim się podoba, ale to już jakby nie nasze zmartwienie, a ewentualnie trenera Michniewicza, więc tak jak mówię, wydaje mi się, na, na, tak jak czuję, że po prostu no nie jest mu pisana i tyle.
Jasne. Pierwszy dzień zgrupowania za nami. Ja tylko mogę powiedzieć, że widziałem dwóch szalejących reporterów z Meksyku po hotelu kadry, tak, ale co ciekawe, bo też byłem przekonany, że przyjechali tutaj głównie po to, żeby na, na zwiady, tak, naszej drużyny, zwłaszcza że na pierwszej konferencji prasowej był Robert Lewandowski, tutaj wiadomo, że hiszpańskojęzyczny.
No to czyli czuć mundial, tak? Wiadomo, przeciwko... Nawet pozwolono jedno pytanie zadać. <laughs> To się później ktoś śmiał, że jak na, jak na pokonanie tylu tysięcy kilometrów, to i pytanie średnie i, i generalnie jest...
Tak, tak, tak. I to takie no bardzo mocno średnie pytanie.
No ale, ale z tego, co ty mówisz, to, to nie chodziło tylko o jedno pytanie, tylko chłopaki tu robią coś większego, tak?
Tak, i to tak naprawdę chodziło bardzo, jakby im chodziło, oni kręcili dokument, kręcą dokument o to, o, o, o sytuacji, która miała miejsce w marcu, kiedy nasza kadra, kiedy drużyna, kiedy P Z P N, e, wszyscy walczyli o to, żeby nie grać z Rosją w barażach o mundial. Jakby to właśnie Meksykanów najbardziej zainteresowało. Oni kręcą dokument dla telewizji Telemundo i jakby byli pod wrażeniem naszej, naszej odwagi, tej decyzyjności, że udało się tę sprawę dokończyć, doprowadzić do końca, pokazać światu właśnie, jak powinno się postępować w takiej sytuacji. Mówili mi, chociaż ciężko było z nim porozmawiać, bo przyznam, że dawno nie widziałem ludzi pracujących w tak dużym chaosie i pośpiechu, bo rozmawiali ze mną, pakowali kable, kamery, tutaj gdzieś biegli szybko na trening, ale, ale <clears throat> właśnie przyznali, że świetna postawa naszej, naszej drużyny, naszego związku i jakby to chcą pokazać dalej światu, tak? I, i na rynku właśnie hiszpańskojęzycznym i, i w Stanach Zjednoczonych, bo Telemundo też tam jest właśnie jednym z głównych nadawców. Co ciekawe, nie zostają do meczu z Holandią, tylko, tylko wcześniej, dzień wcześniej już, już wyjeżdżają. Byli wczoraj też w poniedziałek na, na treningu i jakby ten, te wątki dookoła, dookoła reprezentacyjne bardziej ich interesowały niż, niż to, czy, czy my ich na mundialu pokonamy.
A to króciutko, tak jak mówisz o tych Meksykanach, przypomniało mi się, byłem kilka dni temu na meczu Szachtar, na meczu Ligi Mistrzów Szachtara z Celticiem na, na Legii, jak wiadomo, bo Szachtar tam gra swoje mecze i byłem pierwszy, jak to ja to często jak z UEFA, to pierwszy tam jestem w, w sali konferencyjnej i spotkałem norweską telewizję. Ale tak szybko jeszcze raz mówię, z kim gra Szachtar? Nie no, Szachtar Celtic, czyli ze Szkotami. Mówię, mówię do tych Norwegów, tam była para, dziewczyna, reporterka i, i, i chłopak. Mówię, na tą norweską telewizję interesuje Szachtar, mecz ukraińsko-szkocki, ale oni właśnie mówią, że też przyjechali tu w kontekście wojny, w kontekście tego, tej włóczęgi Szachtara, który jest jakby zespołem bezdomnym, przyjęcia w Polsce i tak dalej. Także te tematy, nawet jak brzydko mówiąc, już trochę się zużyły, tak, bo już wszyscy niestety się do tego trochę przyzwyczaili. To, to czy Meksykanie, czy Norwegowie właśnie pokazują, że gdzieś to nasze zachowanie, bo tutaj nasz gest świetny, nie grać przeciwko bandytom, raz, a tutaj gościna dla bezdomnego klubu to dwa, no to niech to się niesie, bo to są fajne rzeczy i, i futbol to, co może, to robi, tak? I polski futbol to, co może, to robi dla Ukraińców. Zresztą ja stąd prosto jadę na spotkanie z Andrzejem Szewczenko, który przyjeżdża tutaj też na spotkanie z Robertem Lewandowskim. No, będzie okazja pewnie zadania Szewie kilku pytań, bo to, to te gesty Lewandowskiego z tą ukraińską opaską też nie przeszły przecież niezauważone, także no wciąż gdzieś nad nami widmo tej wojny również w tym kontekście piłkarskim wisi, no bo jak najkrócej, bo wszyscy byśmy chcieli, żeby ta barbarzyńska akcja się skończyła, no i miejmy nadzieję, że tak będzie, natomiast no ciągle gdzieś tam te wątki, jak słyszymy, jak mówimy, jak tutaj dyskutujemy, się pojawiają.
Dokładnie. Piotrek, na dzisiaj to wszystko. Czekamy na...
Jeszcze może tylko jedna rzecz, bo gramy z Holandią w czwartek. Ja rozmawiałem z Janem Dezefem, juniorem, synem byłego dyrektora polskiej kadry za czasów Leo Beenhakkera. No i tak jak u nas niektórzy też traktują letnio tą Ligę Narodów, tak w Holandii też, bo Janek mówi, on teraz, on tak się mieszka głównie w Holandii, ale też trochę w Polsce, oczywiście mówi doskonale po polsku, ze względu na, na koneksję ojca z naszym krajem. I mówi, że dzwonił po znajomych holenderskich, że chciał zaprosić tam na żurek czy na jakąś polską potrawę w czwartek na mecz. No ale Holendrzy mówią, jaki mecz?
Środek tygodnia, jakiś mecz jest i tak dalej. No Polska gra z Holandią, także w Holandii dość luźno się podchodzi do tego zagadnienia. Bardziej ekscytuje przynajmniej niektórych, bo może pewnie nie wszystkich kibiców, kolejne starcia Louisa van Gaala z dziennikarzami, bo podobno jest to trener, to z tego co słyszę, jak się Van Gaal zachowuje względem holenderskich dziennikarzy, to my tutaj z Czesławem mamy dość, nie chcę powiedzieć, że krainę miodem i mlekiem płynącą, ale łatwiej.
To podobny przykład Jerzego Brzęczka i, i wtedy naszych mediów.
Tak, tak. To Van Gaal chyba też jednoosobowa, jednoosobowa taka oblężona twierdza.
Też wyczeki- wyczekiwaliśmy, prawda, konferencji.
Także tam się głównie mówi o, o tym, że na przykład Lewandowski zabiera miejsce Depayowi w składzie i teraz Holendrzy się martwią, De Jong, Depay mało grają, bo gra Lewandowski, przynajmniej za jednego z nich, co to będzie na mundialu. Van Gaal z kolei tam też się kłócił o bramkarzy, to no to będę wracając do wątku bramkarskiego. Najpierw rugał dziennikarzy, bo go pytali o bramkarza Feyenoordu, dlaczego go nie powołałeś. No to odpowiadał, a ty się znasz na piłce, znasz się na bramce, po czym parę dni później go powołał. Także też tam nieźle się dzieje. Jeszcze jako ciekawostkę tylko na koniec powiem, że Holendrzy bardziej się teraz podobno skupiają na takim projekcie naukowo-piłkarskim, żeby lepiej ich bramkarze bronili rzut karny, bo podobno mają dość tego, że zdarzało im się już na dużych imprezach przegrywać e, przegrywać mecze po serii rzutów karnych. Sprowadzili specjalnie, e, chyba Murphy się ten gość nazywa, Kanadyjczyk, który w jakimś sensie, choć był związany wcześniej ze, świat, ze siatkówką, jest specem w tej dziedzinie. No i podobno pracują, pracują mocno nad tym, żeby ich bramkarze poprawili procent skuteczności obrony tych rzutów karnych. Mam nadzieję, że efekty nie przyjdą szybko, no bo przecież może się zażyć.
Tutaj by się mogli od nas uczyć, bo też mieliśmy w pewnym momencie z tym problem. Pamiętamy Mistrzostwa Europy we Francji.
Mhm. Fabiana choćby, jak jego progres, prawda?
Tak, tak. Później Łukasz świetnie bronił rzuty karne w Premier League, a i Wojtek Szczęsny i Łukasz Skorupski też potrafią bardzo dobrze w, łapać piłki właśnie strzelane z jedenastego metra, więc, więc jakby chcieli, to zawsze jakiś know-how <laughs> trenerzy mogą sprzedać.
Tak, puent... Natomiast puentując, niech się uczą obrony rzutów karnych, ale jeśli byłby karny dla nas w czwartek, to jeszcze mam nadzieję, że nie opanują tej sztuki na tyle, że Lewy jak to Lewy również w tym elemencie, jak w większości przypadków sobie doskonale poradzi.
Dopiero po meczu z nami. Jasne, czyli dla nich jest to taki chłodny, chłodny wieczór to będzie, czwartkowy wieczór. No myślę, że my raczej chyba fajnie odbieramy Ligę Konferencji, bo dzięki temu nowemu tworowi mogliśmy mierzyć się z takimi zespołami jak, nie wiem, Włosi, Portugalczycy, też Holendrzy. Wcześniej raczej takich spotkań o, o punkty no, nie mieliśmy, więc duże doświadczenie myślę dla, dla naszej kadry. Te mecze jak z Bośnią, z Walią może budzą faktycznie trochę mniej emocji, ale ale właśnie takie spotkania jak z Holendrami to dobry test, na pewno dobry test dla nas, a jeszcze o Belgii przecież zapomniałem, też lanie solidne, ale myślę, że ciekawa nauka. W każdym razie mecz z Holandią w czwartek, następny mecz z Walią we wtorek, w niedzielę najbliższą, no i później odliczamy dni do listopada, spotkania towarzyskiego z Chile, no i mundialu, bo już dwudziestego drugiego listopada pierwszy mecz turnieju z Meksykiem. Ale o tym sobie jeszcze porozmawiamy, będą
Jeszcze sporo emocji przed nami. Najpierw duża grupa, pięćdziesięciu piłkarzy bodajże ogłoszona w drugiej połowie października, później e, już konkretna kadra węższa na mundial, także będzie o czym tutaj w programie rozmawiać.
i będziemy o tym rozmawiali, a na dzisiaj bardzo dziękujemy. Mateusz Skwierawski i Piotr Koźmiński.
Bardzo dziękuję.